Pani Marysiu, pani też się dała poznać jako niezwykła wokalistka i trenerka The Voice of Poland. Czy jest taka szansa? Fani, czy mogą liczyć na to, że pani jeszcze kiedyś zasiądzie w tym czerwonym fotelu?
No ja spędziłam tam 6 lat, 6 sezonów. Ja nie lubię rutyny, jak wiadomo, i jakoś nigdzie nie za dużo miejsc, długo miejsca nie zagrzewam, ale nie mówię nie, nigdy nie mów nigdy, bo mam takie momenty, że czasami tęsknię oczywiście za tym, bardzo tęsknię za młodymi ludźmi przede wszystkim, wspaniałymi, zdolnymi młodymi ludźmi, którzy tej swojej energii trochę zawsze użyczali nam tam. Na razie no, nie mam takich planów, zdecydowanie. Na razie chciałam Państwa bardzo zachęcić do oglądania oczywiście Pokusy w kinach, ale oprócz tego również serialu Rodzina na Maxa, który właśnie wchodzi w ramówkę Polsatu. Będziecie go mogli oglądać w sobotę o 20:00. To jest też bardzo fajny taki światopoglądowy serial o 40-letniej kobiecie, która ma romans z 20-letnim chłopakiem. I wiele, wiele innych wspaniałych postaci tam, przekrój cały pokoleniowy. To jest a propos tego dzisiejszego hasła, świat się zmienia. Właśnie dokładnie o tym jest ten film, o tym, jak świat się zmienia, jak się zmieniają nasze relacje, jak pękają te takie okowy, w których żyliśmy tyle lat, systemowe. Jesteśmy świadkami ogromnych, ogromnych zmian. Nie jest to dla nas łatwe. Dla nas wszystkich nie jest to łatwe. Szukamy, czasami popełniamy błędy, potykamy się. Ale dla mnie w takich właśnie dzisiaj jest taki moment, kiedy wierzę, że warto było to wszystko robić. No i marzę o tym, żeby odpocząć. <laughs> Taki mam plan, żeby odpocząć. Nie wiem, czy się uda.
To kiedy właśnie ten odpoczynek, bo z tego co słyszałem, no to pani mówi, że dzisiaj była na planie rano. Cóż to za produkcja i kiedy odpoczynek w końcu nastąpi?
No właśnie jestem na planie drugiego sezonu Rodziny na Maxa, czyli że stacja wierzy, że ten film się spodoba i już robimy drugi sezon dla Państwa. Natomiast chciałam też 12 bardzo serdecznie zaprosić wszystkich na koncert walentynkowy, bo ja ostatnio rzadko gram te koncerty, jak już gram, to się strasznie z nich cieszę. I będę grała w Warszawie, więc wszystkich zakochanych zapraszam. Będę dla Was śpiewać z całego serca, naprawdę. No jestem na planie do 8 marca i potem mam taki plan, żeby naprawdę no nic nie robić. Nie wiem, jak długo mi to się uda, <laughs> ale muszę trochę odpocząć, a potem zobaczymy.
To w takim razie ja pani życzę wielu, wielu dni odpoczynku, żeby w końcu ten, że tak powiem, się troszeczkę zresetować, bo wiadomo, jak głowa jest odpoczęta, no to wtedy są nowe pomysły i tak dalej.
Ta kreatywność potrzebuje trochę przestrzeni, a ja od 4 lat, właściwie od początku pracy nad filmem, a robiliśmy go też w COVID-zie, warto to podkreślić, to był bardzo trudny plan też z powodu tego, że był robiony w samym środku pandemii. Wszyscy właściwie siedzieli w domach, a my żeśmy cały czas pracowali bardzo ciężko. Nie mieliśmy tej przerwy, którą wszyscy mieli, takiej od życia trochę. 4 lata jestem w potwornym biegu, więc potrzebuję się zatrzymać. Ale to będzie naprawdę wspaniałe zatrzymanie. I jak mi będzie smutno, to zawsze sobie popatrzę tutaj i pomyślę sobie, że było warto. I to dzięki Państwu. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję.